Ale to chyba Complete Edition był, wiesz? Się wydaje.
Ej, fajny był ten Mortal wtedy, zajebisty, kurwa. Ja z Sanchezem żeśmy na najtrudniejszym przyszliśmy. Ja spamowałem, kurwa, Sub-Zero tysiące
<laughs> Ta.
A ten spam, spamał tą Shivaną, nie?
miecz. Shiva, kurwa.
Shiva.
Ja.
Kurwa. Skakał jebany. Na butle.
Ale to było najcięższe kombo, nie? Góra, dół. <laughs> Dobra, jest, so- y, jest Salt, jest y, Candle i jest Escape During a Hunt.
Fajnie, fajnie.
Y, Bierz ten, y, jak to się nazywa? Y, Gay Pro.
Co?
What the go to go do?
Co on gadu? What you know?
What kurwa
Y, Masz y, Spina tutaj.
Górze. Kurwa, activity dziesięć jest.
Na górze róże.
Ej, dycha jest cały czas.
Are you here? Idę z krzyżem, pierdzielę.
Are you here? Czekaj, synek, idę.
Dobra, mam fuseboxy. Pierwszy raz chyba się zrespiły na tym, na Atiku, nie? Jak to się nazywa?
Pierdolisz na strychu?
Tak, na stry... No przecież tu masz trzy miejsca, kurde. Że na...
A nie, o, czy, czy dziesiątka, dziesiątka. Co to jest, kurwa?
Ja chodzę z krzyżem.
Co?
Kolejna piramida jest.
No jak to co do mnie? Demon! Ty!
Co?
Czaisz, to druga taka sama piramida wyszła. Ej, on nie żyje chyba.
Nie, żyję, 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 tylko...
To na górze?
Bo nagle się zamknął.
Nie, poczekaj, bo wydawało mi się, że był ten. Chuch powietrza.
Telefon mówi, uważaj.
Przecież na dole je, nie?
Nie, ja mam przy sobie jeden.
Suka Prince.
Jest minus. Tutaj.
Tam.
Masz jacji?
Freezing downie.
Ale czy masz Yahtzee?
Czy jacji wylałeś?
Co? A ja cię od razu wyzwałem, Dominik?
Tak.
To dobrze, nie mam.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dawaj ten płyn do podłóg.
Hehehe.
Jebał cię pies.
Yahtzee! E, macie tego? Jakieś, nie wiem, itemy? No weź zapal tu światło, debilu.
Draksa mam.
Masz M F A?
Już jest tu M F.
Nie ma.
Okay. Tu.
Ale chuchacz jebany.
Czekaj.
A masz tego do gadania?
Nie, nie mam Spirit Boxa.
Cholera, mówiłem, że Spirit Boxa wziął.
Księgę masz?
Mam, bierz Spirit Boxa, dwa M F.
Ile jest?
Dwójka.
Czekaj.
Jaka za activity będzie dziesięć.
Nie ma tego. Nie ma odcisków.
No, przy drzwiach dwa.
Write something. A nie masz tego Spirit Boxa, nie, Domin?
Mam, niosę.
Nie,
Dobra, dawaj go.
Jestem na górze.
no daj.
Dawaj go od razu. Dawaj go, dawaj go.
Jak stał za statywem jebany.
No bo patrzę, czy nie ma kurde tych docji czy coś.
A ty sprawdzę, czy nie ma E M F-a. Simba.
Czekaj, tylko browara wezmę.
No sprawdzam, sprawdzam.
Write something, ghost.
Wlazł do pokoju.
Co wlazł do pokoju?
No ten pies atakuje.
Atakuje. Umieram.
Atakuję.
Przez drzwi przelazł. Ale go wpierdolony.
Ty, nie udało mi się chyba. Nie, jest interaction, ale dupa. Widziałem, jak wchodził we mnie.
Ja też widziałem.
Yy, to będzie Shade.
<laughs>
Ej, to będzie Shade, bo...
Ej, widać go w oknie.
Ty.
Widać jak się widzi.
To będzie Shade, wiesz?
Ty żyjesz?
Ty żyjesz?
No przecież nie atakował, tylko kurde chuchał, nie?
No.
Jak on wszedł w ciebie.
No tak, pokazał się, nie? To będzie Shade.
Ja pierdolę. Ja myślałem, że on ci wpierdolił przez rękę.
Nie, mam tylko interaction. Jak miał mnie niby zabić, skoro nie masz nawet dziesiątki w bombie?
Byłem najebany. Jak widziałem, się drzwi zamknęły.
I zresztą no tam mamy dwa T aż. Dobra, mm, dawaj Salta i dawaj Candlesa do mnie.
No. Te docy, co są na dole, to ja chciałem to na górę dać jeszcze, żeby
O,
A po co u góry jest?
to było.
właśnie przechodził.
Tak.
O, właśnie wlazł.
Nie.
Tak.
Ajax.
No, footsteps.
Pokazał się?
Atakuje. Nie, pokazał się.
Nie.
Simba, bier tego.
Świeczkę z dół.
Bier e, U V-kę bier.
O, gdzie jest? Czekaj.
I tu jest sól jedna. Niestety jest w tym, więc nie widać zbytnio. A tu jest druga.
Jest.
Dawaj, szybko pokaż, pokaż, pokaż tutaj, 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 tutaj.
A tu jest, dobra. No.
Śladów nie ma?
Nie ma już, kurwa.
Kurde, chcę ślady zrobić. Tutaj jest jeszcze jeden. Sól.
Osiem aktywny król.
No.
Pierwszy do activity.
Jak tam status krzyczy? Dziesiątka jest.
Płaczę gdzieś.
Już nie ma dziesiątki.
No, ale kurde, myślałem, że on gdzieś tutaj się pokazał, ale nie było nigdzie. Nie możesz zaatakować, bo tu mam...
Weźcie mi kamerę na przejściu.
Co jest?
Daj mi ktoś kamerę na przejście.
Masz to. Ja nie mam...
Ta, połokę no.
Ja nie mam z tego sanity, więc dlatego tak często cokolwiek robi, nie?
No, no właśnie nie masz.
Ja. Idę do auta na uno moment. Ej, a tutaj stół jest, kurwa, żeby tutaj wdepło, to byśmy...
Nie wdepnie tam.
Dziesiątka. I znowu spadł.
No wiem, przy życiu już maciesz.
Ale on jest bardzo aktywny, nie pierdzielę.
Dziesiątka, nie? Zamknął drzwi i atakuje.
Tak.
Atakuje, atakuje.
Próbuję uciec.
Ja chyba znowu... Ja idzie z góry.
Tak.
Wyszedł z kibla tamtego na końcu.
Pełza, pełza.
Tak.
Zniknął?
Nie, atakuje, jest na dole.
Nie.
O, jest w kiblu. Idzie do mnie. Wlazł tutaj. Ty!
Zniknął.
Zniknął przede mną!
Czas mi się skończył.
Ja pierdzielę, ty, mam zdjęcie czy nie? Nie mam. Ej, ale on idealnie wpełzł, nie? Widziałem jego, zrobiłem zdjęcie i nagle zniknął. Dobre, wluj, idę po tego. Po pilsy. Ja pierdzielę, ej, ale prawie, prawie, prawie. Ej, dobra, czekaj, bo on zrobił w końcu to? Ej, no kurde, co jest?
No.
Have a member of your team escape the, uh, during a hunt. Co jest? Zbugowana misja jakaś.
A kto w ogóle to jest?
Co?
Hej, hej. A kto to jest?
Przecież to był ten, jak on się nazywa. Mm, raczej Shade, nie? Dobra, Simba, idziemy? Idziemy, Simba, czy nie? Chodź się naćpiemy i chodź, idziemy.
No, jesteś, jesteś.
Pewno?
Weź trochę sztacha.
No. A ty weź se.
Jesz je, jeszcze jednego sobie weź.
Dobra. I po co idziemy? Bo ja wyjebałem wszystkie rzeczy, czekaj.
<clears throat> Idziemy sprawdzić, czy, czy nie napisał i czy nie jest czasem w innym pomieszczeniu. Wziąć krucafuksy.
A.
Chyba Szymon w kiblu teraz jest.
No właśnie wiem, dlatego mówię, że idziemy.
Bo on za rogu wyszedł.
Dobra.
A to nie ma teraz tych świateł, nie? Bo jest wyłączone.
Znowu.
Za rogu wyszedł?
Tak, tam w kiblu musi być, obok.
Poczekaj, sprawdzę, czy to w kiblu. Tak, w kiblu. Otwarte. Yy, dobra, Simba, weź tego termometr, on tam gdzieś chyba jest.
Właśnie wlazł w pomieszczeniu.
Gdzie jest termometr?
No on gdzieś tam leżał. A ja idę włączyć światełko.
Nie wiem.
Atakuje czy co?
Nic nie napisał. Nie, nie, nie.
Nie, nie.
To M F po prostu wariuje.
Nie. Minus jest cały czas tu. Ale M F pięć, bo tu papierem toaletowym w tym pokoju rzucił.
No, no.
Tylko kurwa on nic nie chce napisać.
Dwie książki.
Ej, tu też jest minus. Tu też jest minus.
Gdzie?
Yy, w kiblu. Chodź szybko z tym.
Też?
No, z pisajką trzeba wziąć tam.
A tam też, a tam też jest minus tutaj.
Twinsy?
No tak, no, on ma dwa pokoje po prostu.
Kurwa.
Twinsy może?
Nie, niemożliwe, że są tu już. Już wykreśliliśmy.
Brać docy? Biorę.
Ta, albo to. Bo Twinsy to trzeba Spirit Box. Dobra, idę po tego Spirit Boxa pieprzonego. Może być, kurde, a nigdy nie wiadomo.
Drugą kamerę trzeba wziąć.
No to weź przynieś wszystko pod ten. To będzie git.
Chodź se szczura zapierdol.
Nie ma już.
O kurwa.
Are you here?
Are you in this room? Bo inaczej nie chcę gadać, szmaciarz.
Pokazał się.
Ej, no co jest?
Weszła.
Nie... Ty umarłeś?
Nie, weszła w ciebie.
Ej, ale nie no, zobaczę na nagraniu, jak to wyglądało. Nie zdążyłem zrobić zdjęcia, bo kurde, nie spodziewałem się tego.
Szkoda, że, szkoda, że ja nie mam nagranego. Czy u mnie się nie.
Ile masz?
Dziesiątka jest?
Ale nie atakuje, nie?
Chyba nie.
Are you here?
Nie, drzwi otwarte.
Kurwa, co tu się dzieje?
To są twinsy mi się.
Are you here? Ta, to będą twinsy.
Ej, i wiatrak odpala i w ogóle, nie?
No bo y, twinsy mo mogą sobie odpalać kilka rzeczy naraz.
Ale Spirit Box musi być.
No wiem, ale właśnie sprawdzam. Are you here?
Ej, gdzie był tu M F, kurwa?
Are you in this room? Ej, ci powiem, że kurde, myślałem, że już umrę, nie? Ale tak wchodzi we mnie i nic nie robi.
No to twinsy wyjebane.
Are you here?
Ona kształt zmieniła, nie?
Ta?
Nie.
Wcześniej wchodziła w ciebie na stojąco, a potem pełzała.
Kiedy pełzała?
Ja nie widziałem, ja nie widziałem, żeby pełzała.
No, jak atak był.
Jak weszła teraz w Simpę, gdzie byliśmy w pokoju, to weszła.
Nie, nie, nie. Wcześniej jak atakowała, to pełzała, później
No nie, znowu!
pokazała się?
Tak, ja nie zdążyłem zmienić, kurde, bo akurat chciałem sobie zapalić i... No ja pierdzielę! Are you here, you son of a bitch? Show yourself!
Ej, ale to jest aktywne jak skurwysyn, patrz na tą aktywność, Dawid.
Rzuć to palenie, ty kurwa.
<laughs> No to za szmata, nie? Tylko w takim momencie się pokazała. Show... A, już miałem, kurde, tego, dobra. Idę po inny aparat, bo nie mam czym zrobić zdjęć, bo wszystkie wystrzelałem już.
Sanity nie masz, sąsiad.
Yy, atakuję, nie?
Atakuje. Ta, teraz.
Uciekam.
Ta, wypełzła teraz. <laughs> Ale jebana.
Idzie na dół. Przełącz na ten. Czy Simby.
No, idzie.
Idzie do ciebie.
Wpełzła. O, wjebała go. Kamerę wyłączyła? A, ty kurwa kliknąłeś.
Kurwa, streama na żywo.
Ej, nie masz tego? Kurde, aparatu szybko przynieść?
Nie ma już jej, zniknęła.
Zniknęła?
Ta, jest zero hit.
Ja pierdzielę, ej. Zobaczycie, nie? Ja to kurde wam pokażę. Jakie to jest gówno. Dwa razy chciałem zrobić zdjęcie, nie udało się. No nie mogę.
<laughs> Teraz aparat dostaje, nie?
A to ciekawe, teraz tego pierwszego pomyślałem.
Ej, to ja też idę po aparat i będziemy razem, czekaj.
<laughs> Teraz na Ajax.
Bierzemy aparaty i idziemy.
Ale ja teraz będę kurde z aparatem cały czas stał. Bo on się pokazuje często.
Dlatego idę za tobą. Ty najwyżej się możesz tolkać.
A, bo ona z tego pokoju wyszła teraz.
Ta.
Spalony krzyż. Show yourself.
<laughs> Nie trzeba jej.
Are you here?
Chyba, że nie.
O.
Are you in this room?
Poczekaj, on stąd wyjdzie. Szmata.
A. Na pewno stąd? <laughs>
No a skąd indziej?
Ej, atak, atak.
Ty, nie widzę. Ty, czołga się szmata, idzie, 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 idzie.
Tak.
No nie, nie mam speeda! No nie, jeszcze mi drzwi zamknął przed nosem.
Ja nie zamykałem drzwi. Zostawiłem.
To chyba duch w takim razie, skoro nie ty.
Ja serio, Siba, ja wiedziałem, że ty za mną jesteś specjalnie, nie zamykałem.
Ej, no i nie udało się zrobić zdjęć, no nie mogę.
To są przecież kruki.
Jaka szmata pieprzona. Ej, no jestem stiltowany w luj.
<laughs> Tyle zdjęć i chuj.
No.
Ja pierdzielę.
I na końcu kurwa.
Szkoda kliszy.
Ej, ja...
I na końcu dead body, kurwa.
No ja pierdzielę, no nie mogę. Ja ci pokażę to później, jak to u mnie wyglądało, nie? Widzę ją, robię zdjęcie i ani razu nie było. Ani jednego pieprzonego razu, no. Pięć, sześć. Sześć yy, prób zrobienia zdjęcia. Sześć prób.
Dobra, dawać twinsy, najwyżej jak nie będzie, to chuj.
Yy, to nie będą twinsy, bo nie zmieniała tego figury. Nie gada nic.
Jakie figury?
No bo ona, masz dwie postacie jakby, nie? Za każdym razem co widziałem, to albo ona kraulowała, ta typiara, która stała przede mną, bo ja ją trzy razy widziałem, stary. To nie będzie twins. Może być ten shade pieprzony, bo on zmienia formę, nie? A na samym początku się pokazał jako cień.
No to oni.
Tylko że, czekaj, writing nie ma. Czekaj, idę sprawdzić jeszcze. Bo ja mogę. Ale jestem stiltowany, nie? Tyle zdjęć stracić, kurde, umrzeć za to, żeby zrobić zdjęcie i co? I nie zrobisz, nie?
A który jest bardziej aktywny?
Tarabeda. Weź nie odjeżdżaj, Tarabeda.
On nie jest bardzo aktywny. Czy napisała coś szmata? Bo ona raz z tego pomieszczenia wychodziła, raz z tamtego. Tutaj nie ma drugiego tego, jak się nazywa, nie aparatu, tylko... Nie ma drugiego, dobra. Sprawdzam to gówno, bo normalnie mnie szlak trafi. Dobra, nie napisała szmata. Nie ma pisma ducha. Pieprzonego pisma ducha. Doców też nie ma, nie?
Patrz na tym drugim monitorze.
Ale nie widziałeś doców, ani tu, ani tu, nie?
Ja.
No to będzie w takim razie dżin. No bo co?
Ale on nie poruszył się szybciej, jak jest daleko.
No jak nie, jak kurde w sekundę do mnie przybiegł.
Nie, widziałem jak pełzał.
No ale wtedy co kurde szedł z góry, nie? Co zaczął mnie później gonić. Co przyszedł do mnie do pokoju. Demon na przykład, jak był w tamtym samym pomieszczeniu, a nawet był bliżej, bo był na, prze na przedpokoju, nie?
Jak zszedł.
Jakoś do mnie nie doszedł. Do mnie i do Szymona wtedy, pamiętasz?
Jak zszedł za rogu, to nie szedł szybko. A wtedy daleko byłeś, bo już na dole byłeś.
Dobra, przekona, przekonuje mnie, wiesz co? To, że włączyła szmata wiatrak i zaczęła tego. Eee, dzwoniła naraz. Dawajcie Twinsy. Pieprzyć to. I tak wkurzony w lu jestem.
Okej.
Dwa razy uciec, nie tam, raz uciec od Hunta, nie? Tak ładnie, bo perfekcyjnie w timing. Drugi raz to nawet mnie nie zaczęło atakować i nawet misji nie zrobiłem pieprzonej. Pieprzyć to, kurde. To nie mogę.
To co dajemy?
Twin.
Twins. Najgorszy duch.
Onyu.
Najgorszy pieprzony duch.
Już mogę zamknąć?
Ta.
Ja pierdzielę. Beze mnie odjeżdżają jeszcze.
Close window. I co? On ryje.
<laughs>
Twins kozak.
No, czyli jednak, bo ogólnie rzecz biorąc, pamiętasz Simba, nie?
No.
Mi się ona pokazała, włączyła wiatrak i tego, i... No.
No to kurwa było pojebane rzeczy naraz.
No. Ty, ej, ale ja widziałem środek jej, więc wiesz. <laughs> Pokażę ci to na nagraniu później.
Ale nie atakowało na przemian.
Ale co atakowała na przemian?
Bo Twinsy atakują na przemian, jakby tam było napisane.
Tam nie, nie masz nic takiego napisanego.
<laughs> Nie było.
Bo ty masz po polsku, debilu.
No nie!